Cześć, Martywa z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. Bardzo tutaj tłoczno, ale przed chwilą właśnie skończył się pokaz gry Scalebound od Microsoftu, ten ekskluzyw zapowiadany jakiś czas temu. W końcu dowiedzieliśmy się, czym ta gra ma być i okazało się, że produkcja od Platinum Games będzie czymś, co we mnie wywołało pierwsze skojarzenie z Dragon's Dogmą. Mamy bohatera skojarzonego ze smokiem, bohatera, który przybył z czasów współczesnych do czasów fantasy. Prezentacja, w której uczestniczyłem, niestety nie pozwalała zagrać w grę, bowiem rozgrywką kierował deweloper. Trwało to mniej więcej pół godzinki. No i przedstawiono poszczególne elementy rozgrywki, jakby nakreślając to, czym ta gra będzie. I co mnie zaskoczyło, będzie to Action RPG. Action RPG od Platinum Games, a więc możemy spodziewać się bardzo soczystego, dynamicznego i dosyć głębokiego systemu walki, bo z tego jest to studio znane i faktycznie to było jakby udokumentowane na gameplayu. Jest to podobne troszeczkę do Devil May Cry'a bardziej, aniżeli do Bayonetty, z którą bym kojarzył studio Platinum Games, ale takie elementy jak współpraca ze smokiem, specjalne umiejętności bohatera i walki z wielkimi przeciwnikami, nie będącymi wcale bossami, tylko takich przeciwnicy, których po prostu spotykamy w świecie gry, no sugerowały właśnie te podobieństwo do Dragon's Dogmy. Pomieszanie tej idei Dragon's Dogma z Devil May Cry'em, troszeczkę z Bayonettą, z RPG-ami, brzmi to bardzo smakowicie. Tym bardziej, że za grę odpowiada Platinum Games, które złych gier nie robi. No dobra, zrobiło jedną złą grę, ale to była gra na licencji, więc prawdopodobnie chcieli to mieć za sobą i zająć się czymś konkretnym. Na pokazie potwierdzono także obecność trybu kooperacji w grze. Co prawda niestety twórcy ciągnięci za język nie mogli powiedzieć nic więcej, oprócz tego, że będzie taki tryb dla 4 graczy. No i fajne w tej rozgrywce, czy to koopowej, czy singleplayerowej, będzie fakt, że będzie ona oparta bardzo, bardzo mocno na współpracy gracza ze smokiem, a w trybie kooperacji graczy i ich z ich smokami. Pokazano między innymi takie miejsca na mapie świata, które wymagały współpracy ze smokiem na tyle, że bez niego nie dało się w ogóle przejść dalej. I wcale nie zawsze to będzie takie oczywiste i łatwe, bowiem czasem będzie to rozwiązane w formie zagadek jakichś przestrzennologicznych. A skoro już zacząłem o świecie gry, pokazano olbrzymi teren, na którym deweloper dowolnie się poruszał, zbierał jakieś kryształy, zresztą potrzebne do rozwijania swojego smoka, bo będzie możliwość upgrade'u swojego towarzysza, wielkiego towarzysza.
No, poza tym prezentacja dotyczyła raczej takich elementów związanych z walką. Platinum Games z tego jest właśnie znane. Niestety też twórcy nie za bardzo chcieli jakby opowiadać głębiej o elementach RPG-owych. Padały właśnie bardzo często to pytania, jak tylko zapowiedziano, czym ta gra ma być, od razu kilka pytań o jakieś RPG-owe elementy padło. Niestety zawsze padały jakieś odpowiedzi typu, że jeszcze nie możemy tego wyjawić, że jesteśmy podekscytowani ogłoszeniem w ogóle gry, także musimy poczekać na jakieś konkretne informacje. Na razie wiemy tylko, czym mniej więcej Scalebound ma być. Czy mi się podobało? Przyznam, że jestem tytułem zainteresowany, ale nie wywołał we mnie takiego efektu wow, że muszę w to zagrać. Być może dlatego, że wcześniej Platinum Games zrobiło tak fantastyczne gry, że naprawdę ciężko będzie pobić właśnie ten poziom, chociażby Bayonetty, która jest to prawda tylko slasherem, ale w porównaniu na przykład z tym, co się działo w Bayonetcie, Scalebound już nie robi takiego wrażenia. Ja wiem, że troszeczkę abstrakcyjnie porównuję teraz Scalebounda do Bayonetty, no ale studio, które tworzyło te obie gry, jakby nasuwa te moje skojarzenia samo z siebie. Generalnie rzecz ujmując, wrażenia są pozytywne i tytuł będę śledził chociażby ze względu na fakt, że ma to być action RPG, które bardzo lubię. Zobaczymy, jak będzie, gra ma wyjść dopiero w przyszłym roku. Jeszcze w tym roku mają się pojawić jakieś tam informacje związane z kolejnymi elementami gry, między innymi trybem kooperacji, ale musimy niestety poczekać na więcej. I to tyle z tego szybkiego pokazu na gorąco. Gardło mi już tutaj wysiada, strasznie dużo ludzi się kręci i chce zagrać w tę grę. Właściwie to ją zobaczyć, bo zagrać nie można na pokazach. My idziemy dalej oglądać jakieś inne giery. Zapraszam was do kolejnych materiałów na gram.pl. Trzymajcie się, cześć!